Zaproszenie na wydarzenie.
Szanowni Państwo, znajdujemy się dzisiaj na Winnicy Miejskiej i zupełnie nie bez powodu, dlatego że z tego właśnie miejsca chciałam Państwa bardzo serdecznie zaprosić na 16. już Międzynarodowe Dni Wina, które będą odbywały się na Jasielskim Rynku już 27 i 28 sierpnia. Zapraszamy Państwa do ogrodów winnych i na jarmark produktów regionalnych i rękodzieła artystycznego w sobotę od godziny 10 do 21:30, a w niedzielę od godziny 11. Ale to wydarzenie obfituje tak naprawdę w całe mnóstwo towarzyszących wydarzeń, a więc warsztaty degustacyjne, warsztaty malarstwa artystycznego. Zaprosimy Państwa również, a to 26, na Dzień Otwartych Winnic. Również będziemy Państwa mogli gościć tutaj, dokładnie na tej miejskiej winnicy. Zaprosi Państwa magister inżynier enologii i winogrodnictwa. Wszystkich szczegółów nie jestem w stanie Państwu przekazać, bo będziemy również starali Państwu się przekazać ciekawe wydarzenia artystyczne. A jeżeli tylko chcą Państwo zapoznać się ze szczegółami programu 27 i 28 sierpnia, bardzo serdecznie zapraszamy na stronę dniwina.pl.
Zaproszenie na wydarzenie.